Z mojego punktu widzenia poziom obrotów na giełdzie to jest dwadzieścia do trzydziestu procent normalnych o tej porze. Czyli i te obroty hurtowe dokonują się w nocy, z reguły z poniedziałku na wtorek i ze środy na czwartek. Dniem takim, gdzie jest więcej ludzi, są soboty, bo poniedziałki nie, ponieważ zawiesiliśmy funkcjonowanie tych giełdy sobotniej w tej części innej niż rolno-spożywcza i materiału szkółkarskiego i targu poniedziałkowego też w części przemysłowej. Zostało w zasadzie rynek rolny plus towarzyszące działy, bo oczywiście produkcja sadzonek wszelkiego rodzaju to też jest dział specjalny produkcji rolnej, więc to może funkcjonować, ale oprócz soboty ilość ludzi, ilość pojazdów, ilość punktów handlowych jest mała, więc nie ma tu żadnego problemu ze spełnieniem tych najbardziej ostrych wymogów wynikających z sytuacji epidemiologicznej aktualnej. Natomiast co do soboty, dalej nie ma problemu ze spełnieniem wymagań typu liczba kupujących w relacji do liczby punktów handlowych, czyli to jeden do trzech, odległości w kolejkach. Natomiast z racji tej, że to jest plac otwarty, jest jedna główna aleja, gdzie stały food trucki z wędlinami, z pieczywem, tych ludzi przechodzących plus stojących w kolejce z zachowaniem odległości było więcej i wprowadziłem ograniczenie w uzgodnieniu z panem burmistrzem od tej soboty i od następnych ewentualnie, chociaż sam mam wątpliwości, czy to jest potrzebne, ograniczenie we wpuszczaniu ludzi na plac przede wszystkim, bo rozstawianie pojazdów i punktów handlowych z tym nie ma problemu, jest ich relatywnie niewiele sprzedawców w stosunku do tego, co o tej porze normalnie było na naszej giełdzie w Sandomierzu. Problemem mogą być kupujący, ich jakby zachowania głównie w trakcie przemieszczania się ciągami komunikacyjnymi na giełdzie. I na to chcemy w najbliższą sobotę zwrócić uwagę, aczkolwiek nie przypuszczam, żeby tu bardzo dużo ludzi było i bardzo dużo sprzedawców, dlatego że my też zachęcamy do tego, żeby obywatele zostali w domu.